Jezus nam zadaje doskonałość, która polega na ojcostwie. Bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec. Właśnie doskonałość się mierzy miarą ojcostwa, macierzyństwa. Jakimi jesteśmy dla innych ojcami czy matkami? To jest ważne pytanie także w świetle tego, o czym rozmawialiśmy dziś tu na tym dniu skupienia. To jest ważne w kontekście misji Kościoła. To misją jest ewangelizacja. Ewangelizacja nie jest indoktrynacją, nie jest tylko przekazem wiedzy, nie jest przekazem światopoglądu. Ewangelizacja jest przekazem życia. Święty Paweł, który jest dla nas absolutnym mistrzem ewangelizacji, właśnie w ten sposób ją opisuje, kiedy na przykład w pierwszym liście do Koryntian mówi do nich: choćbyście mieli dziesiątki tysięcy wychowawców, tam jest, można by to dosłownie tłumaczyć, pedagogów, to nie macie wielu ojców. Ja was zrodziłem w Chrystusie. Ja was zrodziłem w Chrystusie. Przedstawia się im jako ojciec, nie jako nauczyciel. Podobnie jest w liście do Galatów, kiedy z kolei przedstawia się jako matka. Mówi: dzieci moje, ponownie w bólach was rodzę, aż Chrystus w was się ukształtuje. Wejść w ewangelizację to jest wejść w taką relację ojcowską, macierzyńską. To wcale nie oznacza jakiegoś paternalizmu i podporządkowania sobie ludzi, traktowania ich jak dzieciaki.